Generalnie najśmieszniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że jeżeli chcę mieć jakiś fajny content, to muszę wybrać sobie między słuchaniem muzyki a jeździe w ciszy i generalnie też dosyć głośnym mówieniem, bo niestety jeżeli mówię sobie tak sam do siebie, tak jak mówię zazwyczaj, no to jakość dźwięku potem jest mniej więcej tak samo chujowa, jak było spasowanie, kurwa, <clears throat> elementów karoserii w produktach F S O, czyli jak wiemy niezbyt dobra. Dzisiaj podejmuję decyzję o tym, aby jechać w ciszy i mówić głośno. No i przede wszystkim mówić cokolwiek, bo prawdę mówiąc, śmieszna sprawa, w większości wypadków, nawet w tamtym e, wymuszeniu pierwszeństwa, bo jak to na ostatnim materiale, a wypierdalaj, nawet na tamtym poprzednim materiale, gdzie po prostu jakiś samochód się wjebał w inny, no to tak wygląda moja reakcja, czyli dosłownie kurwa nic. Po prostu patrzę tylko z takim powiedzmy wzrokiem ocenienia i w sumie to jest tyle. Tak więc jeżeli cokolwiek gadam, no to gadam tylko i wyłącznie pod YouTube'a. Tak więc no. Z racji, że umówiłem się z Oskarem, żeby podjechać i skończyć arbeit, który mamy, to sobie jadę. Miał mi <laughs> napisać, jak będzie wyjeżdżał. Miał wyjechać jakieś dwadzieścia minut temu, do tej pory nie wyjechał. Tak więc no, to właśnie się nazywa kurwa zgranie i punktualność. W niedzielę o dwudziestej drugiej kurwa prawie. Bo tak bardzo się nam chce. Ale chcemy po prostu to skończyć, mieć to z głowy, żeby po prostu nam to zeszło z bani całkowicie, żeby można się było zająć jakimiś innymi rzeczami. Tak więc jedziemy i kończymy nasz arbeit, który tam jest do zrobienia. A, i też mogę powiedzieć, że niebawem e, pojawi się e, ten... Niebawem pojawi się po prostu kompilacja kurwa dziur w Lublinie. Zajebisty ruch. Bez sarkazmu, zajebisty ruch. Wiedział, że mnie spowolni, więc zjechał na pasowym. Żebym ja nawet hamować nie musiał. Takich kierowców potrzebujemy. Nie każdy bohater nosi pelerynę. Kurwa mać, więcej was matka nie miała. Ta R-klasa jest dla mnie niesamowicie śmieszna. Z trzech powodów. Po pierwsze, że Mercedes w ogóle chciał i myślał, że ktoś kupi luksusowego minivana i chciał go sprzedać. Dwa, że ludzie faktycznie kupili kilka, i to tak dosłownie kilka tych minivanów, bo one są naprawdę rzadkimi samochodami.
Yy, trzy, że kurwa ten, że postanowili w pewnym momencie po prostu wpierdolić do niego silnik yy, sześciolitrowy V osiem biturbo. Czemu? <laughs> Kurwa. Diesel jest za sześć trzydzieści sześć. Troszkę sporawo. Idziemy sobie tędy, bo stanie w korkach jest dla frajerów. Tutaj w ogóle bardzo często stoi taki właśnie czerwony Lincoln Navigator. No i powiem tak. Ja generalnie jestem niesamowitym przeciwnikiem S U V-ów, chyba że takim S U V-em jest coś faktycznie zdolnego pojechać w teren, no bo ja uwielbiam duże samochody. Mało tego, kurwa, moim aktualnym marzeniem jest kurwa Kraz albo coś innego w tych gabarytach. Więc ja uwielbiam duże pojazdy, naprawdę. Tylko kurwa, kupywanie podwyższonego hatchbacka i nazywanie tego S U V-em albo podwyższonego kombi, bo, bo to jest S U V, jest dla mnie bez sensu, ponieważ to więcej pali, gorzej się prowadzi. Nie wiem, może to chodzi o to, że ja jestem młody i ja nie mam problemu ze wsiadaniem do takich samochodów. Może to jest z tego kwestia. Stanie w korkach jest dla frajerów, ale no i kurwa, jeździłem już kilkoma S U V-ami, starymi, nowymi i cały czas jestem tego samego zdania, że to nie jest dla mnie. Może, nie wiem, no komuś się podobają, ale według mnie jest to po prostu głupota. A z racji, że jestem losową osobą w internecie, to mogę wyrażać opinie, jakie tylko chcę. To też jest moja opinia. W sumie niesamowicie ciekawe, jak dużo osób y, by mi mówiło, że ja źle jeżdżę swoim własnym samochodem. Ja bym sobie po prostu zamontował GoPro do, do czoła. A to też miałem w planach, żeby troszeczkę przynajmniej jakoś, nie wiem, uatrakcyjnić wizualnie cały ten content. Bo niestety podczas montowania właśnie poprzedniego materiału to już udało mi się dojść do takiej sytuacji, gdzie po prostu nie miałem co montować. Miałem kurwa ponad sześćdziesiąt cztery gigabajty materiału do montowania i nie miałem co z tego w ogóle zmontować. Więc no, stąd też właśnie myślałem nad tym, żeby ewentualnie nabyć sobie jakieś GoPro. Właśnie z tym GoPro sobie latać tym, tym autem, żeby ewentualnie coś się więcej działo na, materiałach, ale nie wiem. Dla mnie na chwilę obecną w ogóle cała ta sfera jest mocno rozwojowa. Szczerze mówiąc, nie wiem do tej pory, co, co z tym w ogóle robić. Mam mniej więcej jakieś tam pomysły na filmy. E, właśnie już zrobiłem ostatnio test e, w ogóle tego, jak pożyczony aparat od Oskara e, w ogóle nagrywa sobie. Nagrywa bardzo dobrze, tylko po prostu ja jestem chujowy, bo zardzewiałem i to bardzo mocno. Byłem swego czasu głównym filmowcem i fotografem w liceum i naprawdę fajne rzeczy się tam robiło, tylko no kurwa, potem zaczęła się dorosłość, studia, praca i se człowiek zardzewiał. Dosyć mocno. Stąd też właśnie uznałem, że jak już nabyłem sobie ten chiński wideore-, wideorejestrator, no to sobie chociaż mniej więcej odświeżę to wszystko, żeby cokolwiek dalej ze sobą robić w kwestii takiej właśnie filmowo-artystycznej. Bo ja to lubię, to jest zajebiste. I mamy też w planach wystartowanie nowych kanałów, ale to najwyżej jak coś to będę potem linkował. E, bo no jest dosyć dużo rzeczy, którymi się jeszcze nie dzielę, bo jeszcze nie mogę, ale wkrótce się podzielę, bo już będę mógł. E, i no. Będzie fajnie. No, na całkowite wyjebce sobie przejść, kurwa. Oczywiście, że tak, można. Można, zatwierdzam. Oskar, ty wyjechałeś już? Aha, nie, dalej nie wyjechał. To zrobimy taki mały trik, żeby zahaczyć właśnie o miejsce docelowe, żeby on dostał powiadomienie, że ja już jestem na miejscu. I sobie podjedziemy na stację, sobie umyjemy autko, bo już jest całkowicie ujebane. Zaczęła jedna trasa do Warszawy i już całe auto jest upierdolone, jak gorzej kurwa niż stół w T V N-ie. Wykupimy od razu hecy, bo jestem uzależniony od nikotyny. Jak każdy dorosły Polak powinien być. Księżyc kurwa w tym momencie tak wygląda, jakby ostrości nie mógł złapać. Co jest świetne. A ja powiem szczerze, że skrzynia sześciobiegowa w moim samochodzie jest kurwa nieporozumieniem, ponieważ miałem wcześniej samochód z podobnej, z podobnej grupy, który miał, yy, w sensie z grupy Volkswagen, yy, który miał skrzynię piątkę, była to Skoda Octavia yy, trójka. Yy, też świetne auto, bez sarkazmu polecam. Yy, żałuję do tej pory, że ją sprzedałem, ale no już niestety czasu nie cofnę.
I tam ta piątka była naprawdę dobrze zrobiona, w sensie po mieście się jeździło maksymalnie do czwórki, na trasach się wrzucało piątkę i było ok. Więc jak, jak wiedziałem o tym, że będę ten samochód brał ze skrzynią szóstką, no to myślałem, że będzie to podobnie działało, czyli po mieście maksymalnie do czwórki, na trasie piątka, ewentualnie na eskach szóstka. Tak, tak by to miało sens. No nie. Ja kurwa jeżdżę, ja zmieniam biegi kurwa non stop, w sensie ja autentycznie jakbym chciał, to mógłbym kurwa po prostu zrobić sobie taki konkurs mieszania mieszadłem, jeżeli chodzi o to, o ten samochód, no bo kurwa non stop tylko jadę, jadę, jadę i zmiana biegu. Jadę, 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 jadę i zmiana biegu, kurwa. I tak kurwa, kurwa cały czas. Ja się, jeżeli próbuję robić eco driving, no to staram się trzymać te obroty tak powiedzmy do dwóch tysięcy, no bo wtedy zauważyłem, że pali najmniej. No tylko to jest kurwa problem, bo nie zawsze jest to możliwe, bo ja kurwa non stop tylko na tym lewarku kurwa siedzę. Dobra, jest Shell, piękny jest ten Shell, w ogóle taki nowoczesny, nowiutki, świeżutki, ja uwielbiam tutaj przyjeżdżać. I myjnie mają też zajebistą, więc pora na mycie samochodu. Dobra, auto umyte. Teraz sobie jeszcze tylko podjedźmy na szybkości, aby zakupić hecy. Zaparkuję tutaj w najbardziej idiotyczny sposób, jaki tylko się da chyba. Ale to nic, przynajmniej prosto, równo w liniach. To już jakiś plus. Dobra, idę po hecy. W sumie skoro i tak muszę poczekać, to może bym posprzątał sobie w samochodzie. Połączył pożyteczne z bezużytecznym, czy oczekiwaniem. Zacznijmy od drzwi. Najgorsze kurwa jest to, że każdy jeden paragonik muszę sobie teraz przejrzeć.
Bo niektóre z nich to są paragony, które potrzebuję do faktury. Yy, cyr, Circle K, to nie. Tu są jakieś hicy. Monsterki, fajki raczej do, do tego potrzebne nie są. Yy, to mogę wyjebać. Co mam tutaj? Robert Grzyb. Restauracja. McDonald's. Co tutaj kurwa? Bilet parkingowy, pięć złotych. No to ten losowy kawałek kabla się actually może przydać. Monsterek, no to kurwa paragon z Monsterka do faktury mi potrzebny raczej nie będzie.